Siemaneczko kochani, z tej strony Lady Mas. W tym odcinku chciałabym Wam powiedzieć, a raczej zapytać się, kto z Was też tym pytaniem się cały czas głowił? Jakby macie tutaj cele codzienne i macie tutaj pogłaszcz dziesięć zwierzaczków. No i nie wiecie, u której osoby znaleźć te dziesięć zwierzaków. Powiem Wam tak, niestety jeszcze nie u mnie, bo mam tylko cztery zwierzaki, ale dużo zwierzaków znajdziecie u Teaginy. Teagina się pisze. Mm, jeśli ktoś nie wie, gdzie ja to wyszukuję, to klikam tutaj osoby w te trzy ludziki i wyświetla mi się gromadka różnych ludzi, a w szczególności Was, um, którzy raczej nie są moimi subskrybentami, ale pominijmy to. Um, klikamy sobie tutaj w tego ludzika, gdzie jest lupka i wpisujemy Teagina. Dajemy tą zieloną strzałkę wyszukaj, klikamy w tą na razie um, osobę, która ma już setny level, więc wow, bardzo tu wielki. Klikamy w jej domek. No i właśnie teraz teleportuje nas do jej domku. Mój, za ten czas, kiedy tutaj się to ładuje, zasubskrybujcie mnie i polubcie ten film. Dziękuję, właśnie wbiłam kolejną subskrypcję dzięki Wam. Teraz mamy tutaj gromadę zwierzaków, które możemy pogłaskać, ale, ale możemy pogłaskać tylko dziesięć zwierzaków. Jeden zwierzak, jeśli jest się osobą non-V I P, czyli osobą, która po prostu nie ma V I P-a, dostaje za jednego zwierzaczka tylko pięćdziesiąt fame. A łącznie za wszystkie zwierzaczki otrzymujecie pięćset fame. Niezależne to jest od y, poziomu.
Mm. A właśnie, i jeszcze miałam wam coś powiedzieć. Gracze V I P zawsze dostają dwadzieścia procent więcej fame niż ci non-V I P, więc polecam zostać graczem V I P, jeśli was na to stać, albo jeśli chcecie wydać hajs na grę. No, a więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że komuś pomogłam. Pa!